A teraz przejdziemy sobie do 10. Druga, o, twoje 5 minut. Teraz wchodzimy sobie w tematy ekipowe, więc tutaj możemy się na chwilę zatrzymać. Jak, moi drodzy, oceniacie generalnie program Twoje 5 minut? Bo jak dla mnie, to ogólnie fajnie jest sobie to pooglądać. Ja sobie to oglądałem, tak, oglądałem jak najbardziej.
Oglądałeś to? Okej.
Jak się, wiecie, jak się kąpię albo siedzę na kiblu, to sobie zobaczę. Oczywistym faktem jest, że ja wiem o tym, że tylko inaczej, oceńmy to inaczej, bo widzę, że tutaj jest dużo komentarzy typu syf, że chujowe i tak dalej. Dobra, ja teraz nie oceniamy jakości na zasadzie jakby kontentowo, tylko sam fakt tego, że to dobrze wygląda.
Mhm.
Na razie, że wiesz, że jest to fajnie zrealizowane.
No jest to profesjonalnie zrealizowane, no dobra.
Tak, że jest to dobrze zrealizowane. Każdy z nas, znaczy wiadomo, że nie każdy tutaj na czacie może to ogląda, ale bardzo dużo osób to ogląda, bo wyniki mówią same za siebie, więc jakby polaryzuje to i na pewno to przetrwa i ci influencerzy pójdą dalej. Podejrzewam, że...
Jest też wiele porównań generalnie, że ci influencerzy są bardzo podobni do tych influencerów z Gen Z.
Mhm.
Widziałeś te porównania?
Widziałem, że tam ta Pola... O, ogólnie czy najbardziej znienawidzona jest ta Pola?
Jest do... Tak, że ona jest toxic i tak dalej, no.
Tak, a ona w ogóle wygrała to.
Tak?
No, to jest...
Ja nie wiem, nie śledzę tego.
Oczywiście, że to wygrała, bo wiedziałem tam, ja wiedziałem mnóstwo tych dowodów na to, że ona już tam, tak, że ona już dała ten, że ona już mieszkanie tam w ogóle wzięła.
Aha, że zaczęli obserwować, ja, no to dobra. A to widziałem, że na grupce jakiejś, na fejsie, jo.
Tak, tak, że mieszkanie już w ogóle do wynajmu swoje dała, że to już jest po i tak dalej, więc ona to na bank to wygrała.
Leak, uwaga, pierwszy leak.
Tak. Ale nie, bo to wiecie, to my tam zaraz wiadomo, że to jest teoria spiskowa, bo ona oczywiście oficjalnie tego nie wygrała jeszcze, ale można gdybać. Friz się dojedzie za to. Spokojnie, tutaj nie będzie żadnej dojazdówy, bo
Jak cię spotka, to wypłaci ci liścia.
tak, ja ogólnie jestem ciekawy właśnie, jak oni inaczej, patrz.
No.
Moim zdaniem ten program nie powinien być tak robiony, że jest nagrany materiał, nie?
Mhm.
I stary jest publikowany, wiesz jak, z czasem. Bo to było pewne, że za chwilę się, stary, ktoś zrobi śledztwo, że się...
No bo to było nagrywane, wiesz, no jakiś czas temu, no dlatego... W sensie, twoim zdaniem powinno być tak, że to jest nagrywane na bieżąco.
Tak, tak, bo wtedy
Okej, czyli jest nagrywany odcinek, on leci do montażu i leci na YouTube'a i dalej jest nagrywane show, tak.
Tak, bo tak jest, bo wtedy eliminujesz, stary, ryzyko tego, że właśnie coś wycieknie, że ktoś będzie tworzył, stary, właśnie teorię, że
Okej. Oni, ej, a co jak oni by zrobili takie Warsaw Shore z tego, stary, 2-4 kamery w chacie, nie? I wiesz, stream. To też by w sumie mogło ugryźć.
na twoje 5 minut 3 to jest dobry pomysł.
No. Freeze, słuchaj, Freeze, słuchaj, jeśli byś chciał, to wiesz.
Ale filmy jednak robią robotę, nie? <laughs> No nie.
Zadzwoń, my to z Aeroxem ogarniemy.
Ogólnie <laughs> Freeze, otwieraj ryj tej.
<laughs> I otwieraj rejty!
Ogólnie rzecz biorąc, ja śledzę sobie, bo to wiadomo, że jakby ja muszę wiedzieć, z kim się potem bujać.
No.
<laughs> Z ludźmi, komu przylizać dla zasięgów, bo nie byłbym sobą, gdybym tego nie robił, więc muszę analizować.
Komu przylizać, komu wiesz.
Aczkolwiek uważam ogólnie, że tak, niezależnie czy wygra najbardziej znienawidzona postać, czy nie, Freeze i Wujaszek Łuki to są takie postacie, że oni zbudują sobie wokół tej osoby emocjonalny, cinematikowy styl jakby wzruszenia wygraną.
Freeze już pokazał, że influencerów umie robić.
Później tak, potem na przykład będzie super spowiedź przy smutnej muzyce też, gdzie jakby ludzie zakochają się w tej najbardziej znienawidzonej, o ile ona wygra.
Potrafi.
I tyle, i temat będzie, wiecie, interes się dalej będzie kręcił.
Interes się będzie dalej kręcił. Wszystko.
Szacunek. Ogólnie szanuję stary za pomysł, bo to widać, że chłop zapierdala przy tym projekcie. I jestem ciekawy, czy wygra Pola. Jestem ciekawy.
Ty już wydajesz osąd. Wygra.
Nie, ale ja, stary, wiesz, ja sobie śledzę detektywistyczne, stary, detektywistyczne leaks.
Ty tak powiedziałeś, no. A czy ty jesteś fanem teorii spiskowych, nie?
Tak jest.
<laughs> No wiesz.
Yes, daddy. Stop, stop. Boxy, czy to prawda, że... Nie, nie, to nie jest prawda.
Co?
Ej, Boxy, jak myślisz, Nathan kocha Amadiego? Wydaje mi się, że podróż do Tajlandii mocno ich zbliżyła. Ulfik, a w newsie masz jej zdjęcie z oddaniem pokoju w ekskluzywnym akademiku. To jest hit. Jak tego nie masz, to można zobaczyć na kanale Etion and Shoty ze streama Popo, jak oglądał ten odcinek. No tak, no właśnie o tym mówię, że tam jest jakby dużo, dużo rzeczy już w tym momencie wskazuje na to, że Pola wygrała twoje 5 minut, aczkolwiek oficjalnie tego nie możemy powiedzieć. Łaszczyk mówił, że za walkę dostanie 780 tysięcy.
Mhm.
Nie, to nie jest prawda.
Bo dostanie
Oczywistym faktem jest, że Kamil Łaszczyk to jest bardzo dobry bokser. 30 pięściarz, przepraszam.
pięściarz.
Zasługi sportowe ma mega zajebiste. Jest też w ogóle bardzo spoko ziomkiem. Ale nie, nie otrzymuje on takiego wynagrodzenia za tą walkę, bo no po prostu jakby nieopłacalne by to było, żeby zapłacić zawodnikowi takiemu jak Kamil prawie 800 tysięcy złotych na gali takiej jak Fame.
Niweą układam.
Co innego, gdyby walczył na przykład na walce o pas mistrzowski gdzieś za granicą, gdzie jest na przykład, nie wiem, gdzie mógłby zawalczyć z jakimś też mega znaną postacią na przykład z tej jego kategorii.
A on się bił w ogóle z gościem, który był potem mistrzem świata w kategorii piórkowej.
Tak. Wiem.
I wygrał tą walkę.
Wiem.
To też chcę powiedzieć.